Zwykli ludzie w niezwykłych okolicznościach.
Wejdę na pokład uszkodzonego U-bota z ludźmi w mundurach Kriegsmarine. Zabierzemy Enigmę i jeńców. Jeśli zapadnie decyzja, że mamy umrzeć, to umrzemy.
Harvey Keitel i Matthew McConaughey. U-571 za tydzień o 21:00. Byli jak trzej muszkieterowie. Ale kiedy pojawiła się ona, ich przyjaźń legła w gruzach.
Nie chcę ich więcej widzieć. Nie rzucę kapeli. Koniec seksu. Musimy go ocalić.
Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. W końcu ich przeciwnikiem będzie naprawdę twarda laska. Jutro o 21:00.
Widziałam strach w pani oczach, ale pani go pokonała.
Od tej pory wszystko mi się trzęsie ze strachu.
Jeżeli chodzi o wiek, to ja niespecjalnie czuję, ile ja mam lat. A cyrk mnie odmłodził o przynajmniej 20.
Gwiezdny Cyrk w czwartek o 21:00.
Kradzież roku.
Chodź, ślicznotko.
I wpadka stulecia.
Ukryłeś brylant w komisariacie? Nie wiedziałem, że to komisariat. Kim jesteś?
Złodziej policjantem, żeby odzyskać wart miliony dolarów diament, jest gotów nawet przejść na stronę prawa. Martin Lawrence. Diamentowa afera. W piątek o 20:00.
Hop Cola. No to hop!
Sponsorem programu jest Grupa Polskie Składy Budowlane, oferująca właściwą na ogrzewanie podłogowe wylewkę anhydrytową Knauf.